tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Szanowni Państwo, dzisiaj powołaliśmy zespół do spraw medycyny paliatywnej i naprawy systemu ochrony zdrowia. Będziemy dzisiaj, powiemy kilka słów o naszych celach. Jest ze mną poseł Ryszard Wilk z Konfederacji i dr Radosław Czosnowski, który jest ordynatorem oddziału medycyny paliatywnej w Nowym Targu. No, jest dwukrotnym lekarzem roku i odznaczonym Brązowym Krzyżem Zasługi, stypendystą Oksfordu. To doświadczony lekarz, który wie, o czym mówi i jemu w tej kwestii oddam na początek głos. Proszę bardzo.
Witam Państwa wszystkich serdecznie. Szczęśliwie udało się założyć zespół parlamentarny do spraw medycyny paliatywnej i naprawy systemu ochrony zdrowia. Celem zespołu będzie przygotowywanie różnych projektów, podpowiedzi legislacyjne dla posłów odnośnie po pierwsze medycyny paliatywnej, po drugie całego systemu ochrony zdrowia, który jaki jest, no to w zasadzie każdy na co dzień widzi. Na czym polega problem medycyny paliatywnej? Medycyna paliatywna zajmuje się generalnie rzecz biorąc pacjentami z postępującą nieuleczalną chorobą, często u schyłku życia, często z licznymi, bardzo trudnymi do opanowania dolegliwościami, takimi jak bóle, jak nudności, wymioty, wiele innych objawów. Medycyna paliatywna zajmuje też się pacjentami w trakcie leczenia onkologicznego, gdzie występują różne powikłania po chemioterapii, gdzie występują nasilone odczyny popromienne. Tym zajmuje się medycyna paliatywna. Jaka jest skala populacyjna, to możemy sobie uświadomić wtedy, jeżeli będziemy wiedzieli, że co trzeci z nas umrze z powodu choroby nowotworowej. Takie są statystyki. Także jak tutaj jesteśmy, 1/3 z nas umrze na nowotwór i będzie, czy wymagała opieki paliatywnej. W tej chwili liczba pacjentów obejmowanych opieką paliatywną to jest około 100 tysięcy rocznie. Jest to niewystarczające w stosunku do potrzeb, a przed nami demograficzne tsunami, bo w tej chwili my borykamy się i system ochrony zdrowia boryka się, jego niewydolność, borykają się z rocznikami z lat 30., 40., gdzie te roczniki liczą po 300-350 tysięcy ludzi, a za chwilę wejdą roczniki z lat 50., liczące średnio po 800 tysięcy osób. W latach 50. przez dekadę w wyżu powojennym demograficznym rodziło się 800 tysięcy dzieci. Osoba, która urodziła się w 54 roku, ma w tej chwili lat 70. Za lat kilka będzie, często już jest beneficjentem, o ile tak to można powiedzieć, systemu ochrony zdrowia, który jest niewydolny. 1/3 z tych osób powinna być objęta opieką paliatywną. I działania zespołu będą miały na celu takie przygotowanie regulacji czy możliwości prawnych udzielania tym ludziom adekwatnej do potrzeb pomocy. Jeżeli idzie o pewne takie wytyczne czy jakby analizę systemu, w roku 2019, czyli za chwilę będzie 5 lat, jak pojawiły się dwa raporty Najwyższej Izby Kontroli, właśnie jeden poświęcony opiece paliatywnej, a drugi poświęcony niedostatkom w działaniu systemu ochrony zdrowia. I jak do tej pory właściwie żadne z wniosków, żadne z postulatów przedstawione w tych raportach NIK-u nie zostały zrealizowane, nie zostały wzięte pod uwagę. Kwestie różnych bolączek finansowych, kadrowych, kwestie chociażby regulacji zawartych w rozporządzeniu o świadczeniach gwarantowanych w zakresie opieki paliatywnej i hospicyjnej, które momentami wręcz utrudniają działanie nam jako osobom pracującym w systemie ochrony zdrowia, jako medykom paliatywnym. Tu dążyć powinniśmy do tych zmian. Też prezentuję głos Polskiego Towarzystwa Medycyny Paliatywnej, które już od wielu, wielu lat próbuje pewne rzeczy, pewne racjonalne rozwiązania wprowadzić do ministerialnych rozporządzeń. Niemniej spotykamy się z obiektywnymi trudnościami ze strony ministerstwa, tak bym to eufemistycznie ujął. Nadzieja w zespole, który dzięki parlamentarzystom być może będzie miał jakiś wpływ na to, co się realnie będzie działo. Być może uda się uzyskać realizację pewnych postulatów środowiska, przede wszystkim z korzyścią dla pacjentów, z korzyścią dla osób cierpiących, umierających. Tu także w pracach zespołu planujemy zająć się tematem tak zwanego testamentu życia, gdzie w wielu krajach to funkcjonuje, że człowiek za życia może wydać pewne dyspozycje, jak ma być postępowane z nim w sytuacji, kiedy na przykład nie jest w stanie wyrazić swojej woli.
W Polsce czegoś takiego nie ma, a także różne regulacje dotyczące jakby już samego okresu umierania, gdzie no my stoimy generalnie na stanowisku przeciwnym eutanazji. Ruchy eutanatyczne pojawiają się coraz częściej, coraz większego nabierają rozpędu i siły medialnej. Tymczasem rozwiązaniem nie jest eutanazja, rozwiązaniem jest dobra opieka, dobre leczenie w końcowym okresie życia.
Jeszcze w tej sprawie, jeśli mogę. Szanowni Państwo, oczywiście to zależy jak, przepraszam, zależy jak rozumieć eutanazję, natomiast rzeczywiście ta sprawa uporczywej terapii testamentu, jeśli chodzi o postępowanie w sytuacji, kiedy jesteśmy konający i nie możemy już podejmować pewnych decyzji, to jest sprawa naprawdę bardzo ważna i nigdy nie była tak ważna. Nie wiem, czy Państwo sobie zdają sprawę, ale jesteśmy przecież w czasach absolutnej eksplozji technologicznej. To jest absolutnie bezprecedensowa eksplozja technologiczna i ona dotyczy również technologii medycznych. I ta eksplozja technologii medycznych powoduje, że no właściwie w wielu przypadkach jest możliwe niemal w nieskończoność przedłużanie życia umierającym. To powoduje sytuację, w której dopycha się ludzi do ściany, do ich wytrzymałości materiałowej i często to przedłużanie życia nie ma najmniejszego sensu. Człowiek jest nieprzytomny, to pewnie pan doktor więcej o tym powie, jak to wygląda w praktyce, ale człowiek jest nieprzytomny, cierpiący, wiadomo, że tak czy inaczej umrze i wtedy lekarze na ogół i tak nie mogą przerwać uporczywej terapii, a co gorsza, człowiek przed wpadnięciem w matnię takiej sytuacji nie może wyrazić woli, żeby przerwać uporczywą terapię i też tym chcielibyśmy się pewnie to przedyskutować na zespole, bo pewnie też będą różne różnice zdań w tych sprawach.
Tu jeszcze takie drobne sprostowanie. Nie tyle przedłużanie życia w nieskończoność, co rozciąganie w nieskończoność w czasie procesu umierania.
Umierania.
Bo tak naprawdę to, co się dzieje w tej chwili w wielu polskich szpitalach, to jest rozciąganie w czasie okresu umierania z takich, można powiedzieć, tradycyjnych minut, godzin do dni, tygodni, czasem miesięcy. Nie pozwalamy, ten człowiek już tak naprawdę często nie żyje, natomiast w sensie funkcjonalnym, osobowościowym, natomiast podtrzymywane są w sposób absolutnie mechaniczny jego funkcje życiowe, funkcje jego organów. Także to nie jest kwestia przedłużania życia. To jest kwestia przedłużania okresu agonii, okresu umierania. I możemy taki zrobić sobie test. Każdy z nas niech odpowie. Umieram, jestem nieuleczalnie chory. Czy chciałbym, aby pozwolono mi w sposób naturalny, normalny odejść z tego świata?
Być może w towarzystwie bliskich, być może w otoczeniu przyjaciół, czy żebym ten proces umierania odbywał pod wieloma maszynami, trwający tygodnie, miesiące, gdzie nawet nie mam możliwości w jakikolwiek sposób zasygnalizować swojego cierpienia. I to jest drugi taki aspekt, który no, będzie celem prac tego zespołu.
Na tym będziemy kończyć, bo żeby było o czym mówić <laughs> na zespole.
Myślę, że to tyle.
Także dziękujemy bardzo za uwagę.
Tak, i pytania.
Jeśli są pytania? Nie ma pytań, wszystko jasne. Dziękujemy i zapraszamy do śledzenia prac zespołu.
tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.